Niektórzy rodzice twierdzą, że poświęciliby dla dzieci wszystko. Jednak mieszkanka Queens w Nowym Jorku była w stanie nawet przyjąć kulkę, po tym jak jej syn został zastrzelony na jej oczach, gdy sprzeczka na parkingu wymknęła się spod kontroli. Darrell Lynch i jego matka szli w kierunku swojego samochodu, kiedy oprawca zaszedł ich od tyłu i wystrzelił, trafiając Lyncha w nogę. Kula trafiła w jego tętnicę udową, powodując znaczną utratę krwi. Wtedy jego matka Carolyn Dixon zauważyła, że jej syn upuścił pistolet. Chwyciła go i ruszyła w pościg, strzelając do napastnika. Niestety jej 24-letni syn, mimo szybkiego pojawienia się karetki, zmarł w wyniku poniesionych obrażeń. Zabójca Lyncha pozostaje na wolności.